Zagrzebka afrykańska zaliczana do grupy ryb potocznie nazywanych killifish. Nazewnictwo to prawdopodobnie pochodzi od germańskiego słowa kiel, które w staronordyckiej formie oznaczało zatokę, a w niderlandzkiej koryto rzeki lub kanał wodny. Ma to związek z bytowaniem tych ryb w małych, ograniczonych zbiornikach wodnych, które okresowo wysychają. Jaja zagrzebek są wyjątkowo odporne i mogą przetrwać przez długi okres suszy, a do ich wylęgu dochodzi wraz z powrotem pory deszczowej. Występują w Afryce. Jest to gatunek endemiczny. Występuje jedynie w okresowych rozlewiskach, bagnach, rowach i małych strumieniach na wyspie Unguja w archipelagu Zanzibar we wschodniej Tanzanii. Zagrzebki afrykańskie osiągają maksymalnie do czterech centymetrów długości całkowitej, zazwyczaj mają jednak ponad trzy centymetry. Ciało umiarkowanie wysokie, ściśnięte, najwyższe tuż za nasadą płetwy piersiowej. Profile grzbietowy i brzuszny lekko wypukłe od pyska do tylnego końca nasad płetw grzbietowej i odbytowej, prawie proste u podstawy ogona. Szczęki krótkie, z licznymi zębami ułożonymi nieregularnie. Pysk lekko spiczasty w widoku bocznym w położeniu górnym. U samców płetwy grzbietowa i odbytowa szerokie, prostokątne, zaokrąglone, z krótkimi nitkowatymi promieniami. U samic płetwa grzbietowa zaokrąglona, płetwa odbytowa trójkątna i nieco dłuższa od grzbietowej. Płetwa piersiowa eliptyczna, płetwa brzuszna mała. Samce mają niebiesko-zielono opalizujące ciało, z boku jasno-zielonkawe, z przodu niebieskie do jasno-niebieskiego, prawie białego. Tylna krawędź łusek czerwona, tworząca czerwony siateczkowy wzór, często niewyraźny w przedniej części. Stopniowo bardziej pigmentowaty z tyłu. Czerwone pręgi zachodzą na czerwony siateczkowaty wzór między płetwami brzusznymi a tylną częścią szypułki płetwy ogonowej. Pręgi przednie lekko wygięte, pręgi tylne prawie proste. Samice są skromniej ubarwione. Ciało mają bladobrązowe bez oznaczeń. Tylna granica łusek bladozielonkowata, grzbiet bladobrązowy, brzuch biały, głowa bladobrązowa, okolice oczu bladozielonkowate, niebieskawe. W środowisku naturalnym spożywają dużą ilość larw i owadów. W akwarium podstawę ich diety powinny stanowić żywe lub mrożone pokarmy, na przykład dafnia, artemia, wodzień, grindale, larwy komara i tym podobne. Żywe pokarmy są szczególnie dla nich istotne ze względu na wysokie zapotrzebowanie energetyczne w okresie szybkiego wzrostu, a także olbrzymi wysiłek reprodukcyjny w całym dorosłym życiu. Jako uzupełnienie można podawać im dobrej jakości pokarmy suche w płatkach lub granulkach. Zagrzebki mają duży apetyt i szybką przemianę materii, ale nie powinny być zbyt obficie karmione. Do pary lub haremu zaleca się akwarium o minimalnej długości czterdziestu pięciu centymetrów. Dla większej grupy minimum sześćdziesiąt centymetrów, z ciemnym podłożem, niekoniecznie torfem, który wymagany jest jednak do rozmnażania. Ryby powinny mieć zapewnione liczne kryjówki. Zbiornik możemy częściowo obsadzić gęstą roślinnością, Drewnem, korzeniami czy kamieniami. Należy przy tym unikać przedmiotów z ostrymi krawędziami, którymi ryby mogłyby uszkodzić sobie płetwy. Oświetlenie nie powinno być zbyt jasne. Wskazane jest również zabezpieczenie akwarium pokrywą. Zagrzebki afrykańskie najlepiej czują się w wodzie obojętnej do lekko alkalicznej, około siedmiu P H i twardości od pięciu do dziesięciu. Do obniżenia P H pomocne może być przefiltrowanie wody przez torf. Optymalna temperatura wody powinna być od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Akwarium zaleca się trzymanie samca w towarzystwie kilku samic. Samce są nieco terytorialne. W warunkach naturalnych dominujące osobniki prawdopodobnie wyznaczają pewne obszary tarliskowe, być może na podstawie rodzaju podłoża, które zwiększy szanse na przetrwanie jaj. Hierarchia ustalana jest według rozmiaru. Dominujące samce kontrolują największe obszary, które aktywnie przeszukują w poszukiwaniu samic. Akwarium często pojedynkują się ze sobą, zazwyczaj nie robiąc sobie przy tym krzywdy. Troszą płetwy, rozszerzają skrzela lub siłują się pyskami, a przegrany samiec odpływa. Do potyczek dochodzi nawet w dużych zbiornikach. Aby rozłożyć agresję, w dużej grupie zaleca się trzymanie więcej niż trzech samców z przewagą samic oraz przełamanie linii widoku w akwariach, na przykład wysoką roślinnością.